Siema, siema, mam telefon w ręku, okulary na nosie. Czas na kolejną wyprawę.
Będziemy w Gdyni, w Sopocie.
Czyli ruszamy znowu do Trójmiasta. Tym razem do miast, których jeszcze tutaj nie pokazywaliśmy.
Tak jest.
Patrzcie, patrzcie, tak wyglądają płuca zdrowe. O, właśnie, właśnie pokazuję. A jeżeli jesteście palaczami, to te płuca wyglądają tak. Paskudnie, ohydnie. Rzućcie to, mówię wam. Max właśnie jedzie, śmiga pojazdem, który ma kierownicę totalnie na odwrót. Dlatego to nie takie łatwe zadanie. Co jecie?
Ja aktualnie jem pizzę margheritę z szynką w mianowicie restauracji o nazwie Po Kawałku, pizza i pasta włoska. I ogólnie dam w Google'ach opinię 5 gwiazdek.
To dużo.
Jesteśmy w Gdyni na fenomenalnej wycieczce. Naprawdę jest bardzo dobrze. No, będzie Stefan biegł i być może dobiegnie.
Idziemy po maszynowni statku i zagłębiamy się coraz głębiej i głębiej pod pokład. Tutaj mamy kabinę oficerską, taką lepsiejszą, bo zapewne załoga miała o wiele słabsze kabiny, zwłaszcza że to był szkoleniowy statek, więc pewnie sami rekruci nie mieli takich wypasów.
Dokładnie, daj mi tą książeczkę.
Tak sobie zwiedzamy i zwiedzamy ten Dar Pomorza, jest ładny, a zachód słońca się zbliża, co oznacza, że bieg niedługo, ponieważ biorę udział dzisiaj w półmaratonie w Gdyni, nocnym półmaratonie, który się zaczyna o 20:30. Tam w tym budyneczku to właśnie sobie dzisiaj śpimy. Taki przywilej. Dar Pomorza został zwiedzony. Tutaj jeszcze jest za mną ORP Błyskawica, który też można sobie zwiedzić, ale my już nie mamy na to czasu, ponieważ idę się przebrać i zaraz ruszam 21-kilometrowy bieg. Dzisiaj tak na bogato w Sea Tower, a co, jak skoro start jest tutaj właściwie w porcie przy ORP Błyskawica, przy Darze Pomorza, przy gdyńskim akwarium, no to postanowiliśmy, że na bogato zaszalejemy i będziemy właśnie mieszkać blisko, żeby blisko było i do startu, i do zwiedzania. I ogólnie, żeby wszędzie było blisko. No dobra, ja już zbieram ubierać. Jest numer startowy 317, strefa A mi się trafiła, czyli na samym począteczku startuję. Nie wiem, czy słyszycie, speaker właśnie mówi, bo słyszę, że o 20:30 jest ten start, więc dobra, nic tu po mnie, działam.
Raz, dwa, trzy, up, 5, 6, basic. Prawa strona i 5,
Co tu się dzieje, Max?
Raz, dwa, trzy,
Gdzie twój ojciec jest?
Na biegach.
2, 3.
Nie, poprawka, na razie się szykuje na biegi.
2, 3.
Jak królowa na bal, czy ja mam brudne usta?
Raz, dwa,
Okej, jestem już prawie w pełnym uzbrojeniu. Jak widać, jeszcze troszkę mi brakuje, ale numerek jest. Trochę krzywo, ale ekstra. Tak jak mówiłem, 317 numer. Biorę ze sobą Oshee, ale nie byle co, tylko vitamin water, taki soczek, tak naprawdę to jest soczek z dodatkami różnych tam pierdółek. Żel energetyczny, który przyznam szczerze, będę pierwszy raz akurat tego używał. Już zresztą już dawno nie jadłem żadnych żelów. I batonik. Przede wszystkim chcę przetestować, jak ten baton się będzie jadło. Sądzę, że słabo tak naprawdę, ponieważ jest w miarę twardy, a uwierzcie mi, biegnąc, to kto biega, to wie. Strasznie się gryzie i oddycha jednocześnie, ale zobaczę, no to takie testy przed późniejszymi, dłuższymi biegami, ale to kiedyś o tym. No i żelik też będę testował, mam różne smaki. Dzisiaj akurat trafiło na lemon, co? Na lemon and lime. Więc ja się zbieram i naprawdę lecę. Parę ujęć zobaczycie zaraz z tego półmaratonu. No i mam nadzieję, że dobiegnę na metę cały i zdrowy i odbiorę medal, ale to za chwilę zobaczycie.
Give me volume, more, more.
Świeci mi latarka.
Halo, dzień dobry.
O, hello! Przebiegłem już 19 kilosów, do mety niecałe 2. Jest dobrze, jest ogień. Pięknie wzdłuż morza teraz. W końcu dajemy. Idziemy.
Dawaj, dawaj, 5 minut jesteś, trzymaj, trzymaj!
Patrzcie, co tu się wyrabia, ognie przed nami.
Piona, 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 hej!
Cały moi! I jest i meta! Woo!
Właśnie sobie przeglądam filmy, które się stworzyły i zauważyłem, że niestety tego najfajniejszego z samej mety nie mam. To znaczy ten filmik się nagrywał, ale w połowie musiał się wyłączyć i biegałem z kamerą, która nie nagrywała. Smuteczek, szkoda, szkoda. Bardzo szkoda, bo sam wbieg na metę był szałowy i miałem kibiców i wszyscy krzyczeli do mnie. Ale tak jest medal jeszcze z bliska, to pokażę. Cyk. Tak. Próbuję złapać ostrość. Nie wiem, czy jest, czy nie, no ale tak jest. O! Z drugiej strony takie miejsce, żeby sobie na grawer. No i co? No szkoda, że nie ma. Ale było fajnie. Dzięki, dzięki. Yeah! Jest medal. Poniżej godzina 45, ale to nieważne. Dzięki, dzięki. Pakiecik, regeneracja musi być. Idę szukać moich kibiców.
Jest i on!
Yeah, jestem.
Ciemno jest, bo jest noc. Jak?
Super. Rewelacyjnie. Fajnie.
Nie skupić.
Siema.
Zwłaszcza tak.
Nowy dzień. Nowe przygody.
Nowe możliwości.
Lajfstan.pl.
O!
Jest czołówka.
Wspaniale. Widzisz, zestresowałam się i zapomniałam, jak to było.
Siema, siema. Mamy już ten drugi dzień, tak jak mówiłem. Za nami właśnie budyneczek, gdzieś tam Nika macha nam.
Machała.
A my idziemy w poszukiwaniu marynarskiego kapelusza dla Maxa i zobaczymy sobie także Dar Młodzieży, ponieważ wczoraj widzieliśmy Dar Pomorza, a dzisiaj przypłynął, o, taka akurat sytuacja, Dar Młodzieży i będziemy sobie oglądać. Coś chciałeś dodać jeszcze?
No, że ja będę kapitanem potem może.
Ale mamy niesamowite szczęście, bo faktycznie ten Dar Młodzieży akurat zawitał do portu. To chyba się nie często zdarza, tak mi się wydaje, z jakiejś podróży wrócili. A tutaj mamy kapitana tego statku.
Ahoj! Tam na samej górze mógłby siedzieć Kostek.
Marynarze schodzą z pokładu. No naprawdę nam się udało. Ciekawe, gdzie byli. Dowiemy się tego później i napiszemy tutaj na dole, skąd przypłynęli.
Na rejsie. Tak.
A mam pytanie, skąd przypłynęliście? Uuu, super. Z Belgii.
Skąd?
Z Antwerpii. Nikt nie chce kapitanowi odmachać. O, super.
Jedna osoba odmachała.
Dotarliśmy już na sam czubeczek tutaj portu w Gdyni. Dalej się nie da, więc wracamy.
Moglibyśmy popłynąć jakby na Hel rejsem którymś z tamtych statków, oj, sorry, tamtym statkiem, który tam upłynął.
Dokładnie, popłynęli na Hel.
No ale cóż, nie załapaliśmy się.
Ale będzie jeszcze okazja, prawda?
Jedna osoba machała, a reszta, która nie machała, dostaną potem bęcki, gdy wrócą do Gdyni. Więc lepiej uważać.
<laughs> To jest dobry pomysł. A ja tylko dodam, przyjdzie taki dzień, że nagramy filmik, kiedy płyniemy z Gdyni na Hel. Ale to nie dzisiaj.
Może też będzie jakiś taki filmik, gdy będziemy na żywo.
Kto wie?